Jakub i Jan chcą być wielcy, chcą coś znaczyć i tymi pragnieniami, tęsknotami o wielkości dzielą się najpierw ze swoją matką. To ona przychodzi ze swoimi synami do Jezusa i o coś go prosi. Wydawałoby się, że prośba jest jasna. Chcą być wielcy, chcą coś znaczyć, ale Jezus. Nie pozostawia im złudzeń. Nie wiecie, o co prosicie. Nie wiecie, o jaką wielkość prosicie i na jakiej drodze ta wielkość jest osiągana. Będzie trzeba czasu i niejednego cierpienia, by uczniowie odkryli, gdzie kryje się prawdziwa wielkość ucznia Chrystusa. Myślę, że każdy z nas mniej czy bardziej świadomie chce coś znaczyć i chce być wielki. Może na swój sposób i czasami nie wiemy, o co prosimy, może ściągając na siebie cierpienie, mnożąc troski, mnożąc problemy. Na szczęście jest nam dana matka, kobieta, która nie będzie mnożyć naszych ambicji, ale chętniej. Chętnie je wysłucha i przedstawi swojemu synowi. Jest nam dana kochająca matka, Maryja, do której często przychodzimy z naszymi pragnieniami, tęsknotami, aspiracjami. Możemy być pewni, że ona zawsze poprowadzi nas do Jezusa, a w tym spotkaniu z Nim odkryjemy, że tak naprawdę to służba jest boska i w tym kryje się nasza wielkość. Maryja odkryła to jako pierwsza, dlatego jest pierwszą uczennicą swojego Syna. Prośmy ją o wstawiennictwo, byśmy nie szukali wielkości w tym, co nas może przygnieść.